Kredyt gotówkowy na dziesięć tysięcy. Jakie warunki? Aby otrzymać kredyt gotówkowy na dziesięć tysięcy, należy spełnić warunki związane z dochodami i wiarygodnością kredytową. Dlaczego bank dokonuje oceny zdolności kredytowej? Musi sprawdzić, czy i jakie możliwości spłaty zobowiązania ma osoba wnioskująca o kredyt. W ocenie musi uwzględnić uzyskiwane dochody oraz wydatki w domowym budżecie, stałe i te związane z innymi zobowiązaniami. Pamiętaj, dochody oraz wydatki są kluczowe przy ocenie zdolności kredytowej. Bank analizuje w ten sposób maksymalną możliwą kwotę finansowania do uzyskania dla wyliczonej raty kredytowej. Może również zaoferować kredyt w niższej kwocie niż ta wnioskowana, jeśli rata kredytu jest zbyt wysoka w stosunku do uzyskiwanych dochodów. W takim przypadku wydłużenie czasu spłaty może pomóc zmniejszyć ratę, co sprawia, że wniosek będzie można zaakceptować. Jakie dokumenty do wniosku o kredyt gotówkowy? Złożenie wniosku o kredyt gotówkowy jest stosunkowo łatwe i proste. I co więcej, o kredyt gotówkowy można wnioskować nawet przez internet. Wymagane dokumenty uzależnione są jednak od wybranej instytucji oraz od indywidualnej oceny. Jeśli planujesz ubiegać się o kredyt w swoim banku, to być może, że nie będzie potrzebny żaden dokument, ponieważ ma on wgląd do rachunku, na który wpływa wynagrodzenie. W takim przypadku wniosek kredytowy można często złożyć za pośrednictwem aplikacji mobilnej lub bankowości internetowej. Należy jednak wziąć pod uwagę, że niekoniecznie taki kredyt będzie tańszy niż w innych instytucjach. Składając wniosek o kredyt gotówkowy, zazwyczaj będą potrzebne następujące dokumenty. Dowód osobisty. Podstawowy dokument potwierdzający tożsamość wnioskującego. Wymagany jest również podczas pierwszego kontaktu z bankiem. Zaświadczenie o zatrudnieniu i dochodach, dokument potwierdzający wysokość dochodów oraz stabilność zatrudnienia u obecnego pracodawcy. Odcinek emerytury, renty, emerytury lub decyzja o ich przyznaniu w przypadku pobierania świadczeń. W przypadku osób prowadzących działalność gospodarczą konieczne będzie przedstawienie zaświadczenia z ZUS i Urzędu Skarbowego o braku zaległości, wydruk z księgi przychodów i rozchodów. Należy jednak pamiętać, że konieczność posiadania konkretnych dokumentów może różnić się w zależności od polityki danego banku i źródła dochodów. Na przykład niektóre banki akceptują roczne zeznanie podatkowe P I T jako dokument potwierdzający dochody. Wniosek o kredyt gotówkowy można złożyć przez internet, telefonicznie lub osobiście w oddziale banku. W tym drugim przypadku pracownik banku wypełnia go na podstawie dostarczonych dokumentów i udzielonych odpowiedzi. Kredyt bez zaświadczeń. Czy istnieje możliwość pożyczenia dziesięciu tysięcy w banku bez konieczności dostarczania tradycyjnych zaświadczeń o zatrudnieniu i dochodach?
Tak, wnioskując o taki kredyt najczęściej wystarczy złożenie pisemnego oświadczenia dotyczącego źródła i wysokości wpływów. Jakie banki oferują tego typu kredyty, gdzie wnioskodawca może złożyć tylko oświadczenie? Przeważnie możliwość uzyskania kredytu bez zaświadczeń jest w banku, w którym już posiadasz konto. A w innych bankach jest to możliwe, ale i tak musi zweryfikować uzyskiwane dochody, na przykład poprzez sprawdzenie za zgodą klienta bilansu konta. Jest to bezpieczna i coraz powszechniej stosowana metoda. Jakie oferty kredytów na dziesięć tysięcy znajdziemy w bankach? W największym skrócie można napisać, że różne. Banki nie oferują identycznych kredytów gotówkowych. Część z nich są atrakcyjne pod względem finansowania, a innym nie warto poświęcać większego czasu. Kilka ogólnych informacji na temat warunków oferowanych przez banki. Okres kredytowania. Zazwyczaj można rozłożyć spłatę kredytu od trzech do stu dwudziestu rat, przy czym finansowanie na dziesięć tysięcy złotych będzie oscylować w zakresie od dwóch do pięciu lat. Brak konieczności wnoszenia zabezpieczeń. Banki z reguły nie wymagają dodatkowych zabezpieczeń spłaty kredytu, ale należy liczyć się, że może zaproponować wykupienie ubezpieczenia lub wymagać poręczycieli. Cel kredytu. Kredyt gotówkowy jest udzielany na dowolny cel. Banki mogą zapytać klienta i poprosić o wypełnienie we wniosku, na co chcemy przeznaczyć otrzymane środki. Zazwyczaj jest to działanie o charakterze statystycznym i nie ma wpływu na decyzję o udzieleniu kredytu, oprocentowanie nominalne i prowizję. Średnie oprocentowanie roczne kredytów gotówkowych waha się obecnie od dziewięciu procent do nawet czternastu procent. Warto zauważyć, że banki często oferują promocje, w których nie naliczają prowizji za udzielenie kredytu. Ostateczne warunki kredytu mogą się różnić w zależności od banku oraz indywidualnej sytuacji finansowej klienta. Zaleca się zawsze dokładne zapoznanie się z ofertą oraz porównanie warunków kredytowych różnych instytucji przed podjęciem decyzji. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w dalszej części materiału. Kontynuacja tematu w następnym odcinku. Propozycje kredytowe w bankach i firmach pożyczkowych znajdziesz w serwisie Kredyty Porównywarka.